Siemano widzowie, w nowym odcinku jeszcze raz z Robloxa. Nie wiem, czy przypadkiem to nie będzie taki bardziej Robloxowy. Miał być Minecraftowy, ale nie wiem, czy przypadkiem nie zrobić tego z bardziej Robloxa. Ktoś tam pisał pod odcinkiem, muszę wam coś powiedzieć o tym, że coś tam, oby więcej, że fajny odcinek, że fajny filmik, oby więcej z Minecrafta. Nie wiem, czy to nie będzie taki bardziej z Robloxa. O, dobra. Coś tam na niego pamiętam. Coś tam pamiętam. To jest... I witam w nowym odcinku z naszej ukochanej gry pod tytułem I wanna test the game. Jak ktoś nie zauważył, to na samym początku mieliśmy już 203 śmierci. Jak ktoś sobie... Więcej niż 10 palcy to jest. Więcej niż 10 palcy. Palców. Czy palcy? Nie wiem. Jak? Nawet nie minęła chyba nie minęły nawet 2 minuty, ja już jestem prawie wnerwiony. What the hell? No jak? Ale mnie coś swędzi w uchu. Piszcie w komentarzach, z jakich gier mam nagrywać. Nie wiem, czy przypadkiem nie nagrać takiej gry fajnej. Ale to się dowiecie 12 stycznia albo 14. No jak to mnie dotknęło? Nie dotknęło mnie. No! Nie dam rady. Nie dam rady. To się ledwo co zaczęło, ja już jestem...
Jak? No nie! Ja już go pokonałem! No nie! Nie mogę krzyczeć. Leży. Nie zdążyłem! Ale kupa. Piszcie, w jakie gry mam grać. To chętnie zagram. Tylko nie wiem jakie. A wy w tym momencie możecie zostawić suba z dzwoneczkiem i łapkę w górę, nie zapomnijcie. Jak już zrobicie to, to zróbcie i tamto. Jak już zostawicie suba z dzwoneczkiem, to jak już to zrobiliście, to łapka też. To łapkę możecie zrobić. No nie! Już się fajnie zapowiada ten odcinek. Czemu nie ma tu pierwszej kamery? Abym sobie zagrał z pierwszej. No nie! No skoczyłem przecież. No jak? Ciekawe, czy wam się ta seria z wnerwiania... To są normalnie nękanie mnie. No jak? Naładowało się przecież do połowy. Przecież to już jest mocne. Widzisz, tak się naładowało.
I tu było chyba pił. Jeżeli się dobrze... Jeżeli...
Piu!
Jest! Zrobiłem to! Co ja tu mam zrobić? Czyli tak, na pewno wiem, że muszę tak skoczyć i do tyłu od razu. To już jest easy, to już jest easy. Easy squeezy, Very, very. No co jest? Nie rozumiem, jak ludzie nie mogą się przez tą grę denerwować. Nie ma takiej osoby, która się nie wkurzyła. Chociaż raz. No jak? No wy to widzicie, że ja skaczę. Ale w te walone kolce. No jak? Nie, no zrobię tej grze coś zaraz. Szkoda, że nie mogę jej nic zrobić. No jak to mnie dotknęło? O boy. No bo... Ja go muszę tutaj już pokonać. Deadeye. Nie! Co ja zrobiłem? No zapomniałem.
No jak? Skoczyłem dwa razy. Jak wy lubicie, jak niektórzy youtuberzy się wnerwiają, wkurzają, to piszcie w komentarzach. Czy was to bawi? Mnie na przykład wkurza, was może bawi. W ogóle bardzo dużo ludzi pisało na odcinku pod tytułem Wszystkie śmieszne momenty. Tak, nie były wszystkie, bo niektórym mi się nie chciało zapisywać, bo za długo by to trwało. 10 minut. Za długo. Tak sobie moja postać wtedy pomyślała, że za długo by to było. Więc... Piu. Jedź. Co jest? Aha, czyli ja mam tam skoczyć dalej? Co jest? Jak to się robi? Ja się zawsze, jak jeszcze nie nagrywałem, to ja się zawsze zastanawiałem, jak to youtuberzy robią, że oni tam jakieś haki, te inne rzeczy. Ja zawsze się dziwiłem, jak oni to robią. A teraz już mam odpowiedź. Tam na sam koniec trzeba. Aha, tu się nic nie robi. Takie jaja. No gadaj. Trzeba to przeskoczyć. A ja się dziwię, dlaczego tam ten typek tam spadł. Jak na razie nic nie mówiłem. Nic a nic. Ciekawe, czy jakiś z moich widzów nagrywa na YouTube.
Chciałbym pokazać moich subskrybentów, ale nie mogę. Bo pokazuję tylko dwóch. Siema. I znika. I tam się rozpadnie. Rozpadnie się. Pa, pa. Ja muszę być cały czas czujny. Co jest? Aha, czyli za trzecim razem to papa. Mhm. Ale odkryłem nową rzecz. Już nie mam co robić, co robić mam. Nie wiem, co robić mam. Już wiem. Co to jest? Dobra. Muszę tylko przejść ten etap i chyba kończymy ten odcinek, bo to już powoli mnie. Nie powiem co. Wkurza. Pomyślcie sobie, że musicie przejść jakąś grę w tą grę bez ani razu dednięcia. To jest jak koszmar. To jest tak, jakbyś miał na przykład zagrać w Five Nights at Freddy's 1 bez zamykania drzwi ani patrzenia na kamery. I jeszcze szóstą noc. Oj, oj, oj. Nie da się.
Piu.
No! Czyli to po kilku sekundach zawsze, a to nie idzie w jakimś momencie jakimś tam wyznaczonym. A ja myślałem, że to idzie w jakimś wyznaczonym momencie, a to idzie... Czy to ja jestem jakiś ten? Czy co? Czy to gra taka jest? Wydaje mi się, że to ja. No już on ani razu nie potrafi szczelić. Jak nie zostawiliście łapki w górę ani subika ze dzwoneczkiem, to polecam to zrobić teraz.
Pim, pim, pim. Gdzie on jest? Gdzie jest ten ziomek? O tu, siema. Michael 150915. Ele mordo. No, to co to kiedy się pojawia? Co ile? Jak ja to mam niby sprawdzić? To trzeba w jakiś inny sposób. No. Jak wy wiecie w jaki, to mówcie. Bo ja już nie mam na to sił, nerwów. Jeszcze on teraz we mnie strzelił. Albo to ja jestem jakiś dzisiaj ten, albo to ta gra jest dzisiaj jakaś taka dla mnie, że nie, dzisiaj tego nie przejdziesz. Chyba że teraz mi mówi do wyra.
Piu.
Piu. Co? Co to było? Co to miało być? Wytłumaczy mi to ktoś. Elo? Nienawidzę takich gier.
Piu.
Jeżeli pod tym filmem będzie 20 łapek, to wstawiam następny filmik z tej samej gry. Część trzecią.
Nie wiem, jak ja to wtedy zrobiłem. Hop. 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 Prawie! Kurczę. Ostatnia próba. Ostatnia! Bo ja już nie mam sił na tą grę. Jest mega późno. Miałem dwie próby nagrania tego odcinka. Jeszcze chciałem z Minecrafta nagrać, ale nie miałem pomysłu. Nie! Ostateczna, ostateczna. A jak będziecie prosić o to, że ja mam to zrestartować i zacząć od początku, to nie wiem. 60 lajków i przechodzę to od początku. 60 lajków i przechodzę to od początku. Jaja se robisz. Co jest? Chyba gra pomyślała, że musimy skończyć jeszcze grać. A więc... Adio. Co ty robisz? Na co ty tutaj czekasz? Myślisz, że czegoś się doczekasz?